Ja podam taki przykład, który dla mnie był szokujący. W Kędzierzynie-Koźlu był M D E K, gdzie było kino i była taka pani, która obsługiwała te kino, sprzedawała popcorn i sprzedawała tam różne kawę i bilety. No i jak leciał seans, to ona sobie przychodziła, stawała w drzwiach, ale nie, nie wchodziła do środka, a była tam wystawa Biblii i my oprowadzaliśmy po tej wystawie Biblii. Ona nie wchodziła, bo musiała cały czas obcinać, czy ktoś nie przychodzi kawy kupić, czy czegoś do sklepiku. Więc stała zawsze oparta o framugę w drzwiach. I tak się złożyło, że cztery razy weszła, jak my kończyliśmy oprowadzanie, tak się akurat złożyły te seanse i my za każdym razem kończyliśmy opowieścią z piętnastego rozdziału Ewangelii Łukasza. I my ją znamy jako trzy przypowieści. Przypowieść o zaginionej owcy, przypowieść o zaginionej drachmie i przypowieść o synu marnotrawnym. Ale w greckim tekście, jak Jezus mówi do faryzeuszy, to on się do nich obraca i mówi im przypowieść. Tam jest liczba pojedyncza. To jest jedna przypowieść w trzech aktach. I z tej przypowieści możemy wywnioskować, że Jezus, przedstawiając to, że jest jedna owca, która się oddaliła ze stada i dziewięćdziesiąt dziewięć pasterz zostawia na pustyni po to, by tej jednej szukać, zaczyna się od sformułowania, a który z was, jeżeli by miał sto owiec, to nie zostawi dziewięćdziesięciu dziewięciu na pustyni, jeżeli ta jedna mu zginie, nie? I to jest zaimek osobowy, który z was. A za chwilę jest, a która z was, i mówi do kobiet, jeżeli ma w swoim ręku dziesięć pieniążków i zgubi jeden w domu, to nie wysprząta całego tak długo, aż znajdzie, a potem sprasza wszystkie swoje psipsiłki i mówi, radujcie się, bo moja drachma się odnalazła. No i tu mamy zestawienie, który z was, która z was. Mężczyzna, kobieta, na zasadzie zaimków osobowych. Owca gdzieś ginie daleko, drachma ginie we własnym domu, czyli blisko. I nagle nam się to zaczyna lepić po prostu w jedną historię, która ma jak gdyby dwa swoje obrazy. I tu, i tu zgubione, i tu, i tu znalezione. Puenta ta sama, większa radość w niebie niż na ziemi ze znalezienia jednego grzesznika, niż nawracania dziewięćdziesięciu dziewięciu sprawiedliwych, którzy nie potrzebują. Tylko że Jezus mówi dalej, potem mówi o dwóch braciach. Młodszy idzie gdzieś w długą, zabiera połowę majątku, roztrwania ją, a starszy zostaje w domu. I nagle nam się to zaczyna kleić w jedną całość. Młody, tak jak ta owca gdzieś zginął, potem powraca, a starszy ze pretensjami do ojca, że on z babami wszystko przehulał, a tyś jemu przyjęcie wystawił. I ojciec mu tłumaczy, ale należy się radować, że ten twój syn był umarły, a ożył, że był zagubiony, a się odnalazł. A on mówi, a ja nie przestąpiłem żadnego przykazania twojego, a tyś mi nawet nie dał koziołka, żebym ze swoimi przyjaciółmi mógł. A on mówi, synu, co moje zawsze było twoje. I nagle dostajemy taki obraz, jak Jezus tłumaczy faryzeuszom, że można się zgubić gdzieś w świecie, ale równie dobrze można się zgubić we własnym kościele, nie? Faryzeusze mieli prawo, proroków, pisma, świątynię, kapłanów i nie rozpoznali Pana Jezusa. Na nic im się to nie nadało.
I nagle trzy przypowieści zmiksowały nam się w jedną z taką mocą, że tego nie da się już zapomnieć. No i ta dziewczyna, słuchajcie, cztery razy przychodziła i po tym czwartym razie przychodzi i tak głowę mi na ramię dała i mówi, po co ja tu przyłaziła? Ja teraz muszę coś zrobić ze swoim życiem. Słowo Boże dotarło do niej w taki sposób, że ona zrozumiała, że coś musi zrobić. I to jest to. To jest Boża moc, która działa przez Słowo od tylu tysięcy lat i nic się nie zmieniło. Zawsze trafia i zawsze zmienia każdego. Przy czym jednego na lepsze, drugiego na gorsze.